Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Dzisiaj na prośbę jednego z widzów pokażę Wam, jak szybko składać ten oto namiot plażowy. Jeśli Was interesuje taki przenośny, składany namiot plażowy, który może służyć jako, wiecie, miejsce na prysznic, wc, przebieralnię, cały film znajdziecie na moim kanale, będzie też w opisie filmu. Tu w tym oto filmie chcę Wam tylko pokazać, jak szybko go złożyć. Wiem, że niektórzy mają problemy, warto robić to ostrożnie, żeby go nie połamać, ale jeszcze uzupełnię, bo już używam go od wielu miesięcy, że razem w połączeniu z tym oto prysznicem solarnym, ciśnieniowym, który też możecie znaleźć recenzję tego oto sprzętu na moim kanale. Świetnie się sprawdza jako miejsce na prysznic. Tutaj pompujemy wodę, potem tylko i wyłącznie wystarczy złapać za rączkę i woda będzie lecieć. Dobra, to teraz tak. Składamy. Ten namiot ma dokładnie wymiary 1,10 m na 1,90 m. Ja tu mogę spokojnie stanąć, nie ma żadnego problemu, dużo jest miejsca. Dobra, ale idziemy do konkretów. Cały namiot mieści się w takim oto pokrowcu, więc to, co trzeba zrobić, no to oczywiście podnosimy, wciskamy do środka, żeby się złożyło. No i najważniejsza rzecz, to jest tak. Łapiecie po środku, tu akurat jakiś z jednej strony, łapiecie z drugiej. O, musi być to tak zrobione, spójrzcie, tak? I teraz trzeba sobie wyobrazić, że skręcacie to jak koła, czyli w taki oto sposób. Widzicie? Taki ruch, wiecie, <laughs> żeby skręcać koła i potem już bierzecie to do pokrowca i gotowe. Nie wiem, czy jeszcze raz to wam pokazać, czy po prostu wrócicie na początek filmu. Może zobaczcie, ale o, i widzicie, już jesteście w stanie to dość szybciutko schować, wrzucić do swojego vana czy swojego samochodu osobowego i namiot gotowy. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza, hej i powodzenia ze składaniem.
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.